Promujmy Polskę Razem to największa kampania promocyjna, jaka jest realizowana przez Polską Organizację Turystyczną. Chcemy pokazać Polskę jako kraj nowoczesny, mający bogatą tradycję, kulturę i ofertę turystyczną zarówno jakościowo, jak i cenowo atrakcyjną i konkurencyjną dla zagranicznych gości. Kampania ma na celu zbudowanie silnej marki Polska na trzech najważniejszych dla naszego kraju rynkach – brytyjskim, niemieckim i francuskim, oraz podkreślenie ważnych dla naszego kraju wydarzeń, jakimi są przewodnictwo Polski w Unii Europejskiej oraz Mistrzostwa Europy w piłce nożnej i Rok Chopinowski. W tym roku motywem przewodnim kampanii jest rejs po Europie żaglowca Fryderyk Chopin. W czasie rejsu Polskę będą promować wyłonione w programie telewizyjnym Polska na śniadanie osoby, które potrafią w ciekawy, niebanalny sposób zaprezentować miejsca w Polsce o niezwykłym klimacie i atmosferze. Zwycięzcy programu, którzy otrzymali tytuł ambasadora polskiej turystyki, będą także prowadzić relacje z portów, gdzie przypływa żaglowiec Fryderyk Chopin i gdzie odbywać się będą najważniejsze wydarzenia promujące nasz kraj. Ten rejs to podróż w czasie, której będziemy promować polską turystykę i zapraszać zagranicznych gości do odwiedzenia naszego kraju. Obok ambasadorów polskiej turystyki załogę statku stanowią młodzi, twórczy, ciekawi ludzie chcący przeżyć morską przygodę podczas niepowtarzalnego rejsu. Wybraliśmy tych, którzy chcą i mają predyspozycję do reprezentowania Polski przed Europejczykami. Osoby, które wykazały się szczególnymi zdolnościami i własnym dorobkiem twórczym. Nabór na członków załogi przeprowadziliśmy wśród studentów wyższych uczelni o kierunkach turystycznych. Podczas trzymiesięcznego rejsu żaglowiec zawinie do kilkunastu znanych europejskich portów Niemiec, Holandii, Belgii, Francji, Wielkiej Brytanii, Danii, Szwecji, w których w niekonwencjonalny sposób pokażemy potencjał turystyczny Polski. Żaglowiec odwiedzi między innymi takie europejskie porty jak Malmö, Kopenhagę, Sztokholm, Karlskronę, Hamburg, Aarhus, Lubekę, Rostock, Kilonię, Amsterdam, Antwerpię, Ostendę, Brest, Nantes, Saint-Malo, a do Londynu zawinie na dziesięć dni. Ponad trzymiesięczny rejs zakończy się w Gdyni dziewiętnastego września. W portach, do których przybije Fryderyk Chopin, organizowane będą niekonwencjonalne eventy, które mają zachęcić uczestników do zainteresowania się Polską. Wśród wielu atrakcji, jakie będą czekały w portach na gości, są między innymi grające kubiki odtwarzające muzykę Chopina, Uniwersytet Polowy, czyli kursy o Polsce prowadzone przez członków naszej załogi, Będzie też próba bicia rekordu Guinnessa w tańczeniu poloneza, pokazy sztucznych ogni do muzyki Chopina, a także balet na maszcie i linach statku do muzyki Chopina. Dużą atrakcją w miastach portowych będą budowane pomniki Chopina z niekonwencjonalnego tworzywa. W każdym z krajów z innego, oddającego jego specyfikę. W Holandii na przykład z tulipanów, w Danii z klocków Lego, w Belgii z muszli małży. Promujmy Polskę razem.